Siema, jest to ja, Olgierd User jeden i ze mną jest Buraczek X D.
Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku.
Let... Pierwszym.
Tak, właśnie.
Dzisiaj zagramy let's playa siedmiominutowego. Następny odcinek wydam za, nie wiem, o węgiel.
Chodź, ja pójdę może po drewno, okej?
Dobra.
Właśnie chciałam ci powiedzieć, że tam jest kopalnia. I... No i zbieramy drewno.
No. Dzisiaj musimy zdążyć z jakąś jaskinią. Musimy przynajmniej żelazo dzisiaj znaleźć w siedem minut. Mamy dzisiaj takie wyzwanie.
No, zgadzam się z tobą.
Trzeba się ogarnąć w te siedem minut. Trzeba się nauczyć. Hmm. Piszcie pod komentarzami, czy wam się filmik podobał, czy nie.
Dobrze.
Pod koniec. <laughs>
No. Więc zapraszamy do oglądania. U, Olgierd, chodź tutaj.
Co?
Mam wielką jaskinię.
Dobra, może idziemy potem też żelazo.
Poczekaj.
O, całują się! Pa, całują się! Pa, kurczaki się całują.
Gdzie?
<laughs> Tutaj!
Gdzie ty jest? A tu?
O, już się przestały.
O, no. O, bije, bijemy. Mm. O, roz... rozeszło się. Chodźmy dalej.
Mhm. Mam coś dla ciebie. <laughs> Przenikłeś to!
Właśnie chciałem to też powiedzieć.
<laughs>
Bo ja jestem hardkorowy koksu.
Już minęła minuta czterdzieści dziewięć.
Ale jaskinia normalnie.
Dobra, wchodzimy, może zaraz znajdziemy. Mam dla ciebie dobre wieści.
Mamy żelazo. Nie.
Zombie!
Idę do ciebie. Idźmy. W dupę mu dajmy.
<laughs> W dupkę murzynka.
<laughs>
O, jest węgiel, ho!
Idziemy. Dawaj, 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 szybciej.
Przerabiam.
Ole jaskinia, kurde.
Mm. Ja już robię teraz. Mm.
Zrobiłem dwa crafting table.
Ja zrobiłem jeden. Ja już zrobiłem jeden.
I ja sobie robię jeden kilo.
A też już sobie zrobiłem i zbieram węgiel. Tu, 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 tu.
Ja zbieram sobie cobblestone'a.
Polecam też wam kanał mojego kolegi Vertix kropka p l.
Ja też bardzo serdecznie polecam.
<laughs> Kolega nie wie, co to Vertix, ale mówi.
<laughs>
Mm, to taki gostek, który gra ze mną w Nebolusa. Oczywiście kilka odcinków będę nagrywał, ale trzeba przy coś jakiemuś zombiemu.
Kryj mnie, bo ja muszę pozbierać trochę kobla.
Mm. Cicho, ja sam nawet ani jednego nie mam, bo żelazo, znaczy ten...
A ja mam już dwadzieścia.
O, mamy już dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa.
O, spadłem z ciebie. Idziemy dalej w kopalnię.
No to zrób pochodnie.
Dobra, już mam.
No nie uwię...
No nie wpadłem do ciebie.
Ja się uwięziłem.
No chodź tu ze mną.
No, gdzie? A, tutaj wpa- chodź tu, tak?
Mam już, czekaj.
Poczekaj, crafting table wezmę jeden. Będzie potrzebny.
Mam pochodnie.
Poczekaj, jeszcze nie, jeszcze nie, nie schodź.
No nie no, jak coś znajdę, to ci powiem. Poczekaj, bo ty musisz mieć...
Ole jas.
O, chodź, bo wielka jaskinia, musisz mnie kryć.
Poczekaj. O kurde, miecze nie zrobiłem żadnego.
Żelazo, ile żelazo? Money, money.
No to zbieraj.
Dobra, osłaniaj mnie.
Z kilofa będę bić.
Biorę żelazo.
Ty zbieraj, okej, na razie nie... <gasps> Myślałem, że creeper, jeju.
Czekaj, jedę z tobą. Albo chodź ze mną.
Chodź. No i jak...
Wyjście z jaskini.
Co?
No to chodź tu w dół.
Dobra. O, szkieleta gdzieś słyszę.
Szkielet! Ja też.
Tylko gdzie on jest?
Uważaj, zejście w dół jakieś. Chodzimy?
No.
Osłaniaj, nie mam pochodni już.
Dobra.
O, niedługo mi się skończą.
Gdzie? Chyba tu gdzieś mob spawner jest. Mi się tak tylko wydaje.
No. Ale jest coraz głośniej. O kurde, to jest chyba...
Pająk tył! Plecy, plecy, plecy!
O, plecy!
Bijemy go!
Nie, zombie! Dwa serduszka!
Jeśli pomagam.
Zabili mnie!
Ty zombiaku pierdzielony.
Zabili mnie w pierwszym odcinku.
A ja jeszcze żyję i mam jedno...
Czekajcie.
Spadłem!
Czekajcie, zrobię... Znaczy nie, nie będziemy chyba robić cięcia.
No nie, nie opłaca się. Chodźmy.
Ja jestem pierwszy. Yeah, baby! Jak pozbieramy drewno, to wrócimy do odcinka. Jesteśmy z powrotem po cięciu. I właśnie doszliśmy do tej kopalni.
Krótko nam to zajęło szukanie tych rzeczy. Bardzo krótko. Co nie?
Znaczy nie szukaliśmy rzeczy, ale jeszcze... Poczekaj, przerobię drewno.
Okej, a ja idę pobić się z potworkami, bo muszę odzyskać nasze itemy.
No ja zrobię kilof i miecz sobie.
Dobra.
Idź za pochodniami, a ja... Albo poczekaj na mnie. Ja mam miecz. Będę cię osłaniał.
Nie, dobra, ja już mam. Biorę.
Masz rzeczy?
Zaraz będę miał.
Szkielet?
Szybko chodź, szybko chodź.
Idę, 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 idę. Dużo ich?
O, szkielet!
Proszę, czekaj. Uciekaj stąd, czekaj, uciekaj.
Powiedz, czy go zabiłeś?
Zabiłem. I uważaj, tu jest żelazo. Daj mi moje rzeczy. Kilof mi po prostu rzuć jeden.
Dam ci to, a ja będę oświetlał, okej?
Ale ja muszę kamienny.
Nie mam kamiennego.
Dobra, poczekaj, masz y, crafting? A, dobra.
Rzuciłem ci, masz.
Co?
Drewniany kilo.
Ale nie, bo ja sobie już robię ten, inny.
Dobra, to ja już... To ja idę. O, pająka nici. No nie powiem, ciekawa ta jaskinia.
Czekaj, mam żelazo.
Uuu. Ale tego tu jest.
A tu leży kamienny kilof.
A no to masz. O, zombie idzie do mnie. Dobra, z sikierki go wezmę. Ech, no.
Wiesz co, Nathan?
Co?
Wiesz co, jednak zrobiliśmy misję. Wiesz dlaczego?
Dlaczego? Znaleźliśmy żelazo. No.
Ale wiesz ile?
Ile?
dwadzieścia jeden. Więc już misja zapełni.
O, chodź tu na jeszcze... No.
Mm.
Jaki? Jeszcze nigdy takiego czegoś nie widziałem.
Szkielet! Gdzieś jest.
Zapalę pochodnie.
Z góry strzela.
Chodź szybko tam, gdzie ja.
Tu jest!
To go zabij.
Pal pochodnie! Mam jedno i pół serduszka!
No to uciekajmy od niego. Nie bij go.
Nie mam jedzenia! Ale lawa jest, dobra.
Patrz, czy nigdzie diaksów nie ma. Tak jak będą, to powiedz.
Przepraszam widzowie, wyłączę potwory, żeby nam się życie zregenerowały. Albo po prostu... Bo...
Ale chodź, zobacz, czy tu nie ma diaksów. Bo znalazłem lawę. A ja na razie...
Ja też znalazłem lawę, ale...
Ale chodź tutaj. Tu się zrobił obsydian. Zobacz tam, gdzie ja. Nie ma tu nigdzie diaksów.
Nie ma.
Myślałem, że gdzieś tam jest.
Żelazo.
Ale dużo żelaza powiem. Nie powiem, że nie. Fajnie się nagrywa pierwszy odcinek. Bardzo fajnie.
No. Musimy już powoli kończyć.
Teraz, ale jeszcze trochę, bo coś... Mam cztery żelaza.
A ja mam lapis.
Yy, ale muszę wziąć cobblestone'a i załatać na chwilę to lawę.
O, złoto, o nie. Myślałem, że złoto znalazłem. O, jak dużo żelaza. trzydzieści jeden żelaza mamy.
Git.
No, chce mi się czerwonego proszku. Mm, przepraszam, nie możecie oglądać z perspektywy Buraczka X D, bo nie ma jeszcze konta, a poza tym jeszcze nie ogarnęliśmy z kamerą.
No, skończyłem, skończyły mi się pochodnie, może zrobię jeszcze.
Mm, dobra.
Mam. I chodźmy dalej.
Czekaj, bo ja tu znalazłem żelazo jeszcze. Chodź do mnie! Pa, jaka daleko kopalnia jest!
Chodź, Olgierd, do mnie.
Czekaj, zbiorę żelazo.
O, nie, nie wpadaj tutaj, tam gdzie ja jestem.
To chodź do mnie.
Tam jest lawa. Woda połączona z lawą.
Chodź do mnie, co?
Jestem za tobą.
To dobrze, ale patrz ile żelaza na ten. Wiesz co? Mamy czterdzieści jeden żelaza.
Git!
Na dwa sety już prawie. Bo na dwa sety czterdzieści osiem, no to akurat. <gasps> Tu będą diaksy.
Olgierd!
Widzowie, patrzcie, tu będą na pewno diaksy. Wiecie co, widzowie? Tu na pewno są diaksy. Piszcie więc w komentarzach, czy naprawdę...
Będą tu diaksy, czy nie?
O, mówię ci, że będzie, bo tu tyle lawy i żelaza.
A ja patrzę, żeby tu nie wpaść tyle lawy. Chodź, zobacz, może tu są gdzieś diaksy.
Dobra, już idę. Nie mam kobla w ogóle.
Ale mam, bo zrobiłem to drugie.
O, Syga roga.
Poczekaj.
Robimy dróżkę. Znaczy ja zrobię, będzie bezpieczniej może.
Ja też robię.
Dobra. Tylko uważaj, żebyś nie wpadł do lawy.
Okej.
A ja zbieram tutaj żelazo. Patrz ile żelaza.
Okay. Ile?
E, już ci powiem, jak zbiorę. pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa żelaza, pięknie. Olgierd, weź się przesuń na chwilę.
O, postaw tu drewno, weźmiemy kobla.
Tu nic nie ma. Patrz.
Mhm, tu nic nie ma. To już koniec drogi.
Wpadłem do lawy prawie. <gasps> O, coś tu się stało. Drewno postawiłem, kurde. Uciekaj, bo zaraz się podpali.
Dobra. Żelazo się zbagowało. Hy. Mamy szczęście. Patrz na ten.
Fajnie.
pięćdziesiąt osiem żelaza. Kumasz?
No kumam. pięćdziesiąt osiem. Prawie stak i obiecaliśmy sobie, że trochę znajdziemy tego żelaza, a mamy go mnóstwo.
Yy, minęło trzynaście. No to nagrywam do dwudziestu, co?
Dobra. Ale wiesz co, możemy teraz zakończyć?
I nagrać następny odcinek.
Tak.
Może za godzinę możemy wystawić.
Masz rację. No i więc...
Bez...
Weź, Olgierd, to kamerkę ustaw i z góry jak patrzysz. Tylko żebyś nie wpadł do lawy. I poczekaj. A oto...
Koniec naszego odcinka. Pa!
Pa.